Witam was w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy to jest ten sam koleś. No, na szczęście wyszedł. Yy, masakra jest, to jest po prostu koniec, no. Ten koleś tak lagował, że to był, to było nie do grania, naprawdę. Niestety tu jest kod sieciowy chyba niedopracowany. Przecież może jest dopracowany, po prostu ludzie mają, nie wiem, sto dwadzieścia osiem uploadu i hostują grę, nie? No to, to jest koniec. Szkoda, że trzeba hostować własne, na własną kieszeń grę. Ja bym mógł pohostować, chyba mi da radę pięćset dwanaście uploadu, nie? Nie no, raczej by dało, przecież jak ja w Minecrafta, w Terraria hostowałem. Innym to ładnie wszystko chodziło. To jest tylko, to jest bijatyka, to też chyba powinno być nieźle. Dobra, zagramy sobie... Dzisiaj zagramy sobie... Właściwie teraz. A zagramy sobie Sasuke. W stroju... Road to the Ninja, o tak. To jest fajny strój. O, losowo, no niech to, znów przeciwnik, zawsze... Hmm. Chyba że to host wybiera zawsze. Bo ja zawsze się dołączam tylko do rozgrywki, a nie hostuję. To może być przez to. Tobi. Nie no, Jack, Jack. Lagi. Nie, no panie. Kurwa. Matko bosko. Dlaczego on? No patrzcie. Ha, wywaliło fajnie. No do, dłuższy odcinek wyjdzie. Trudno. Co tam za plecami robi? Wywaliło go bardzo, bardzo fajnie. Niech się nauczy nie pobierać zakazanych filmów, kiedy gra, no właśnie. Pewnie reszta rankingowych gra, ja sobie tak jeszcze zwykle pogram. Rankingowy to później dopiero. O, fajnie. No ja bym zrobił może. Nie, wyszukał. Nie quick, tylko po prostu wyszukam. Chyba że koleś ma dobry internet i jest po prostu z innego regionu, a to też jest możliwe. Bardzo możliwe. Wyszukam, nie znaleziono, to założę. Region tylko ten sam. Tak, i team match, o, fajnie. Szybko ktoś powinien dojść, tutaj założę, że trochę ludzi gra. Voice chat? Wyłącz. Wow, miałem włączony voice chat. Niesamowite, mówiłem. Do innych ludzi. No to... Sorry, ale, ale no mówiłem do was. Czemu nikogo nie ma? Wiecie, że już by się mecz mógł skończyć normalnie, już trzecia, trzecia minuta, to pierwszy odcinek chyba tyle miał. Dobra, będzie dłuższy.
No jakaś lipa. Wiecie, chyba powinienem zaczynać tak po prostu, że... Nie quick match, nie, bo znowu mi wyszuka tego dziada. Dziada. Powinienem chyba robić tak, że po prostu jak już wejdę do ekranu postaci, to... O. E U. sześć pięć, kurde. No proszę. No tylko... Tak, tak. O, jego pierwsza rozgrywka w ogóle. Dobry ma ping. Nie wiem, czy mnie słyszysz. Did you hear, hear me? No okej. If voice chat is active, activated, mute me. Coś takiego. Whatever. Nie wiem. E... Sask? Wow, wow, supports. Really? I Hinata. Dobrze. Dobry supporci, bardzo. Wasteland of Dawn. No. Dobra mapka. Axelfish. I recording this on the YouTube, on my YouTube channel. Jest, dobry ping, człowieku. Ratujesz mi życie. A może... O, prawie mnie trafiłeś z tego. Naprawdę? Gata nie za... Dobra. Olek hardcore. Widzę, że dobry koleś jest, to nie będę się ograniczał. Ajejej, Rasengan. To było lało. Dawaj. O! Coś ścięło? Naprawdę? Łe. Kończymy ten odcinek. Mógłby być fajny mecz. Koleś ma dobry ping. Na razie, cześć.